Hej wszystkim, z tej strony Paqul i zapraszam na 59. odcinek z FTL-a. Okej, lecimy statkiem Osprey, czyli rybołów po polsku. Udało nam się przelecieć przez dwa sektory. Udało nam się zrobić pierwszy achievement. Jesteśmy przed piątym sektorem, więc mamy do wyboru terytorium Engi i Ojczyste Światy Modliszek. Lećmy do Ojczystych Światów Modliszek. Mamy taki skład, całkiem ciekawy. Zakupiliśmy teleporter. Nie było być może to zbyt rozsądne. O, sklep na wejście, uwielbiamy sklep na wejście. No i co? I chcemy do piątego sektora spróbować, przynajmniej zrobić jeszcze drugi achievement. Wydaje mi się, że może to raczej nie wyjść, ale no zobaczymy, to się okaże. Walcz, Mrozu, walcz. Dobra, dwie modliszki na jedną to spokojnie powinny dać sobie radę. Tylko że tutaj w tym wypadku trochę zaspałem. Szczerze, trochę zaspałem. Okej, ale widzę, że tutaj już modliszek to oni raczej mają mało. Wydaje mi się, że ten statek może spłonąć. Nie zdąży, ponieważ wiązka artyleryjska zrobi swoje. Okej, udało nam się uzyskać drona obronnego typu drugiego. To jest dobra wiadomość, bo dzięki temu możemy się bronić teraz przed rakietami. Minus jest tylko taki, że nie mamy... Okej, tu mamy modliszkę i tu mamy drugą. Załączymy baterię, załączymy tlen, załączymy teleporter. Trochę nie bardzo wiem po co, ale... Okej. Widzimy, że już nie mają... Ninja, a ninja, idź się podlecz trochę. Nie mają już możliwości teleportacji, więc już jest ok. Dobra, ok, jeszcze wiązka artyleryjska strzeliła. Oberwaliśmy tu trochę. No, w ojczystych światach modliszek tak jest, że za każdym razem będą próbować się do nas teleportować, więc będziemy trochę obrywać, no ale tragedii generalnie nie ma, jest dobrze, żyjemy, lecimy dalej. Dobra, co to jest? Dobrze, następny będzie twój pomyślnych łowów. Twój statek jeszcze nie został wykryty. Dobra, no to go zaatakujmy. W końcu to tylko złe, przebrzydłe, okrutne modliszki, tak? Dobra, myślę, że... A nie, mają modliszki na statku. Jakby nie miały modliszek, to tak sobie myślę, że można byłoby spróbować się tam wteleportować na chwil kilka. Ale wydaje mi się, że to będzie raczej trudne, ponieważ mają leczenie.
Więc zrobimy to klasycznie. Ale widzę, że robimy już to tak szybko klasycznie, że już nawet nie bardzo mają... O, dron wiązkowy dostajemy. No dobrze, czyli kolejne bonusy. Mamy kolejny SOS. Dron wiązkowy. Ok, czyli tutaj chłopaki chcą, żeby ich zaprowadzić do celu. Dobra. Tutaj mamy cel, co prawda niedaleko. Oj, czuję, że chyba nie uda mi się zrobić tego drugiego achievementa. Okej, no tutaj jest plus taki, że nie mają możliwości, myślę, żeby teleportować tam moje dwie modliszki. Ale z drugiej strony może być to dość niebezpieczne. Okej, czyli modliszka będzie próbowała naprawić tlen. No to jesteśmy bezpieczni, tak mi się wydaje. No jeszcze wiązka poprawiła. Okej, no i niestety tutaj mamy alarm. Trzeba ugasić ten płomień. Nie będzie to raczej super trudne, więc szybko, szybko mi się wydaje uda się naprawić. I może zregenerować od razu. Załączymy baterię pod regenerację, bo to nas nic nie kosztuje, poza oczywiście jednym kliknięciem. No i dobra, zapiszemy sobie ustawienia i my lecimy dalej. Kiepsko, kiepsko widzę ten drugi achievement. Okej, na pokładzie teleportował się młody żołnierz modliszek w osmolonym mundurze. Twierdzi, że ucieka przed Engi, błaga o azyl, oferując w zamian wierną służbę. Engi namierzyli już sygnał teleportera i próbują cię zaatakuj. No i teraz pytanie, czy to jest pułapka, czy to nie jest pułapka, czy to nie jest pułapka. Żołnierz modliszek, Engi ścigają. Dobra, wydajmy go. Kapitan Engi był bardzo zadowolony i szybko zorganizował przeniesienie więźnia. Bardzo mi się to podoba. No, myślę, że jakbym się z nim zbratał, żeby coś tam z nim zrobić, to mógłby być problem, ponieważ najprawdopodobniej okazałoby się, że jest to pułapka, no i byłoby niefajnie. No dobra. Trochę to skopałem, bo niepotrzebnie zaatakowałem te działa, bo oni i tak się nie przebiją, a on ładuje napędy FTL, ale na szczęście broń balistyczna załatwiła sprawę. No jest stosunkowo szybka, to prawda.
Kurczę, jak tu fajnie przelecieć? No, jedyną opcję. Tu góra, dół, misja i wyjście z sektora. Innej opcji nie bardzo widzę. Okej, modliszkę w załodze mamy. To będzie jedna z czterech osób. W twojej załodze zapanowało istne przerażenie. Dobra, modliszka w załodze. Żołnierz modliszek z twojej załogi podchodzi do ekranu. Przez pewien czas odprawia z kapitanem takim. Jest jakiś tajemny rytuał, a ty w tym czasie przygotowujesz systemy bojowe do walki. No i super. Okej, czyli tu mamy żołnierza modliszek. Ninja, idź się tutaj nim zajmij po drodze. W trójkę, a my zaatakujemy w takim razie jego systemy bojowe. Rozejdźcie się w takim razie na miejsca. Możemy sobie włączyć baterię i spróbować wyleczyć mroza. Szkodzimy im trochę w takim razie leczenie. Na razie nie strzelamy. Zrobi to działo artyleryjskie za nas. Dobra, walczył do końca, ale ostatecznie to ty przerabiasz jego statek na złom. Czujesz podświadomie, że zabrał ze sobą do grobu jakąś wielką tajemnicę. Szczerze, nie wiem, jakby to trzeba było z nim rozwiązać, żeby to było dobrze. Zastanawiam się, czy jak zrobię takie przeskoki, to będzie dobrze. Do SOS-a i do wyjścia i do misji. Spróbujmy. Nie jest to dobre rozwiązanie, mi się wydaje, ale jest to lepsze niż żadne. Dobra, sygnał SOS pochodzi z niewielkiej stacji kosmicznej. Dobra, obiecajmy, że pomoże. Okej, i mamy teraz Engi w załodze. Czyli możemy naprawić, czyli mieliśmy już modliszkę i mieliśmy już Engi w załodze. Naprawmy ten układ zdalnie. Remote desktopem podłączamy się. Zmieniamy jakiegoś setupa z 1 na 0 i wyłączamy, nie? Dobra, co oni tutaj chcą? Natykamy się na kolonię górniczą. Dobra, nie używamy rakiet, niech mają 15, dostajemy zakłuczacz tarcz energetycznych. Możliwa teleportacja załogi bomb oraz kontrolę umysłu przez tarcze energetyczne, czyli chodzi tutaj najprawdopodobniej o tarczę Zoltan. No... Okej, i ulepszono nam reaktor o 1. Bardzo, bardzo miło z ich strony. Lecimy do wyjścia w takim razie, czyli zrobiliśmy już dla Engi i zrobiliśmy dla modliszek. Brakuje nam jeszcze dla głazów i ludzi jakiejś akcji. No to niestety będzie trochę słabe, ale lecimy teraz do opuszczonego sektoru. No. Czyli do sektora Laniusów. Dobra, nie ma co oszczędzać. Lecimy od razu do SOS.
Potrzebują paliwa. Dobra, dajmy im 2 paliwa. Dostajemy 57 skrapu. Spoko. Jak my dolecimy, teraz mamy 5 paliwa, trochę mało. Jak my dolecimy teraz do sklepu, to będzie gitara, a jak nie, no to będzie słabo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. 4 paliwa. Dobra, jakiś statek handlowy. Kontakt, okazuje się, że badają zdolności Laniusów. Wypytajmy o szczegóły. Jak im damy 50 złomu, to stworzą nam jakiegoś złoma. Znaczy jakąś broń. Albo może 45 jakieś wspomaganie. Broń czy wspomaganie? Bronie mamy nawet nie najgorsze. A, ryzyk fizyk, dajcie jakieś wspomaganie. Aparaty tlenowe. No i dobrze, i niech będą aparaty tlenowe. Dobra, lecę tak, żeby jak najwięcej planet wokół odkrywać, ponieważ potrzebujemy sklepu. Okej, wydaje mi się, że tutaj raczej nie powinno być problemu. Zastanawiam się, czy po prostu tam nie wskoczyć do nich na chwilę naszymi dwoma modliszkami i nie zrobić im psikusa. I chyba tak szczerze powiedziawszy tak zrobię, ponieważ tak naprawdę nic mnie to nie kosztuje, a można byłoby im uszkodzić trochę system. Dobra, tylko teraz tak. Oni tam dość mocno walczą. Nie wiem, czy jak oberwę przez 4 pomieszczenia, to nie stracę moich modliszek niestety. Więc sobie może to wyłączę na razie. Dobra, teraz załączę. Może jeszcze wyłączę. Tak, żeby się ładowało, ale niekoniecznie, żeby się naładowało, dopóki modliszki nie zrobią swojej roboty, ponieważ bardzo nie chciałbym ich stracić. Dobra, wyteleportowujemy je w takim razie. I ładujemy na maksa. Lecimy od razu ich leczyć. I co? I finiszujemy go. I nam chcą dać 3 paliwka. Nie, nie chcę 3 paliwek. No i teraz wiązka artyleryjska ich niszczy. No taka trochę, szczerze powiem, zabawa z tym. Niekoniecznie musiałem to robić. Ale przynajmniej mamy wykorzystanie teleportora odklepane. Dobra, 3, 3 T, 3, 3 paliwa, 2 paliwa, czyli akurat jedno paliwo nam zostanie, żeby dolecieć do sklepu. Dobra, i mamy pierwszych laniusów tak naprawdę. Oczywiście postanowili nam zhakować tlen.
My sobie w takim razie spróbujemy trochę. Okej, czyli chcą się już poddać na samym początku, ale nie proponują nam paliwa, więc raczej my się nie będziemy chcieli z nimi poddać. Bo widzę, że ten Lanius już ledwo co zipie. A problem polega na tym. Aha, dobra, nie ma już problemu. Problem był tylko chwilowy. No i dostajemy przynajmniej dwa paliwa, więc będziemy mogli się spokojnie stąd wydostać i odwiedzić pobliski sklep i kupić tyle paliwa, ile będzie tylko dostępne w sklepie. Czyli 4, niewiele. Dobra. Sprzedajmy. No, tego niekoniecznie potrzebujemy. Aparaty tlenowe. A tego też niekoniecznie, tego Minotaura też niekoniecznie używamy. Aparaty tlenowe 512 mamy. Skrapu kosmicznego, bank DNA, nie potrzebujemy, ładowarka automatyczna skraca, o, to możemy sobie kupić replikator, o, maskowanie, ostatni bonus na statka, może rzeczywiście kupimy sobie replikator i zapasowy bank DNA, magazyn klonów przechowuje próbki załogi nawet przy wyłączonym zepsutym systemie, no i dobra, pełna naprawa. Spróbujemy zagrać trochę teraz w takiej konfiguracji. Dokupimy trochę shielda, bo już jest czas na to. I na maksa ulepszymy sobie w takim razie broń artyleryjską. Myślę, że to powinno być ok. No i dobra, lecimy dalej, nie ma co zwlekać. Brakuje nam jeszcze akcji głaza i akcji człowieka. Dobra, co oni? Wykrywamy uszkodzony statek Laniusów. Dobra, co? Zaproponujmy im pomoc. W pełni, aha, czyli oczywiście standardowo jakaś pułapka, skoro jest w pełni sprawny. O nie, uszkodzili nam ten. Uszkodzili nam sterowanie, to trochę słabo. To my się może jednak spróbujemy ukryć trochę. Dobra, załączymy sobie baterię, tlen i silniki, żeby unikać. 4, nie, 4 to trochę mało. Ale dobra, wiązka balistyczna szybko, szybko działa. Widzę, że 0 offensa full defense, znaczy 0 defensa full offense. No nie wiem, czy to będzie takie dobre. No nie, nie do końca, bo mamy w sumie 3 shieldy. Co oni chcą? 3 drony za 29 scrapów, propozycja wymiany. No dobra, zgódźmy się na wymianę. Aha, to drony możemy już sprzedać. Teraz sobie tak właśnie uświadomiłem. O kurczę. No dobra, to czeka nas najwidoczniej pierwsze starcie z rebelią. Dobra, statek badawczy. Dobra, zapytajmy, czy możemy jakoś pomóc w ich misji. Naszej misji. Dziękuję im za pomoc. No dobra, czyli jakoś nam niby mogli pomóc.
Doładujmy trochę tego całego ciekawego, ciekawej energii, znaczy ciekawej, nie ciekawej, tylko normalnej energii. Dobra, co oni trafiasz na który właśnie wchłania bezzałogowy patrolowiec rebeliantów. Gdyby udało ci się przepędzić Laniusów? Dobra, no to powalczmy z nimi. Tutaj raczej wielkiej filozofii nie ma. Mamy baterię, mamy maskowanie, możemy uniknąć rakiety. Idealnie. 95% szans na unik, więc to jest tak perfekcyjnie. No ale jest i wiązka niszcząca, więc teraz wszystkie statki będą szybciutko, szybciutko wchłaniane. O, dobra, odkrywamy na patrolowców system, który ma poinformować flotę rebeliantów o napotkaniu statków. To powinno w czas zmylić naszych prześladowców. No i dobrze, to może... A nie, niestety nie uda nam się. Będziemy musieli walczyć z flotą rebelii. Okej, mamy jakichś intruzów na pokładzie. No dobra, chodź tutaj, Mrozu, w takim razie. Kisielek, wyjdź tutaj. Ty idź tutaj. Trochę ich poddusimy w takim razie. No ale wydaje mi się, że tutaj powinni sobie wszyscy poradzić z nimi bez problemu, ponieważ modliszki zadają trochę większy damage, a głazy wytrzymują trochę więcej. No i poza tym już przynajmniej każdy z nich przynajmniej stoczył jedną bitwę, więc nie powinno być problemu. No dobra, czyli po wygranej, aha, po wygranej walce do replikatora, no to trochę słabo w takim razie. Bo mamy replikator, czyli teraz jak nam umrą, to trudno, to będą się replikować. No dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. No i mamy tutaj standardowy statek przeciwnika. I mają też replikator, co mnie szczerze powiedziawszy trochę niepokoi. Dobra, to do tlenu. Nie, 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 bo nasza modliszka sobie zostanie tutaj. Drugą modliszkę damy do tlenów. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, my sobie tutaj zaatakujemy ich. Teraz możemy obydwie modliszki dać do tlenu. No okej, jest słabo. Nasze modliszki najprawdopodobniej zdechną. Ale na szczęście się zdążą zreplikować. Mam nadzieję przynajmniej, tylko że my zaraz stracimy tlen, więc musimy kolejnych dwóch załogantów przeznaczyć do walki. Dawaj, dawaj, kisielek!
Jakby się jeszcze zdążyła druga modliszka zreplikować, to byłoby spoko. Okej, wracajcie na miejsca. I ty też. I ty napraw tlen. Dobra, udało się w miarę. Dość duże obrażenia uzyskaliśmy. No i straciliśmy częściowo trochę naszych specjalnych umiejętności walki. No dobra. To w takim razie lećmy do następnego sektora. A w przyszłym odcinku będziemy mogli zobaczyć albo ojczyste światy głazów, i to już będzie piąty sektor, albo terytorium rebeliantów. Jeżeli w piątym sektorze nam się uda, właśnie nie wiem, czy to do piątego sektora, czy do piątego sektora włącznie, zdobyć dwa eventy, jeden przynajmniej z głazami, drugi przynajmniej z ludźmi, znaczy koniecznie z ludźmi, ponieważ nie rekrutowaliśmy żadnych dodatkowych członków załogi innej rasy, więc może się uda zrobić ten achievement, a może nie, ale o tym w następnym odcinku. No cóż, z mojej strony bardzo serdecznie chciałbym podziękować za kolejny odcinek, zapraszam na następny, trzymajcie się, cześć!